Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z Monthly Resetem, czyli zaplanujemy sobie luty, jak co miesiąc. E, uwielbiam robić te filmy, już się nie mogłam doczekać nagrywania, e, planowania lutego, bo chcę trochę pozmieniać moim Notion, ok? <laughs> Więc mogę być na to podekscytowana. Tak jak zawsze e, będzie lekka reorganizacja biblioteczki, w sensie reorganizacja, sprzątanie, ja to nazywam reorganizacją, ale to jest bardziej takie comiesięczne sprzątanie biblioteczki, bo trochę książek się tutaj nagromadziło znowu, ale nie tak dużo, widzicie? Widzicie? A, zachowuję porządek. E, więc to na pewno zrobimy, jak zawsze będzie T B R, e, a raczej po prostu taka propozycja książek dla mnie i dla Was, może które, które Was też zainteresują i o których ja ostatnio myślę i może będę chciała je przeczytać w lutym, albo po prostu spośród nich będę sobie wybierać. Do tego będzie oczywiście Notion, o którym mówiłam, bo chcę tam dodać um, jakieś zakładki i, i coś tam pozmieniać lekko, ale nic nadzwyczajnego. I do tego też pokażę Wam, jak robię te różne tabelki, skąd je raczej biorę, bo sama ich nie robię, bo kilka osób mnie o to pytało, więc od razu Wam to tam pokażę, bo chyba nigdy tego nie robiłam. No i oczywiście Reading Bullet Journal, ale zrobimy go w tej wersji, którą robiłam na styczeń, bo fajnie mi się ją robiło, o wiele lepiej niż kolorowanie i rysowanie, w którym nie jestem za dobra. Więc tak, taki, taki jest plan, to będziemy robić dzisiaj i jutro, więc miłego oglądania.
Okej, T B R. Mam tutaj sześć książek, które gdzieś tam chodzą mi po głowie. Zobaczymy, czy uda mi się je przeczytać, ale na pewno część z nich chciałabym spróbować w lutym. Po pierwsze, mam ochotę na wampiry, więc wchodzi tutaj Żmija i skrzydła nocy. Jestem mega ciekawa tej książki. Jest też drugi tom, na pewno chcę przeczytać, więc może nagrałabym vloga, gdzie czytam obie części tej serii. Dajcie mi znać, czy chcielibyście coś takiego. No i oczywiście jest tutaj też wątek turnieju, czyli coś, co ja uwielbiam, dlatego mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać. Do tego w końcu, w końcu może to zrobię. Karola, ciesz się. Lekcje chemii. Ja wiem, że miałam tę książkę przeczytać w tamtym roku, obiecałam to Karoli, ale ona obiecała mi, że przeczyta mamę i tego nie zrobiła. Więc mam jakieś wytłumaczenie, że obie tego nie zrobiłyśmy, ale chciałabym w końcu lekcję chemii przeczytać i później obejrzeć serial, tak? Bo jest serial czy film? Chyba serial. Ale no jest to tak głośna i uwielbiana książka, że no aż wstyd jej nie przeczytać, więc to zrobię. Następnie e, mam książkę, dość randomowo ją wzięłam, ale już w styczniu chodziła mi po głowie, tylko nie miałam kiedy się za nią zabrać, szczerze mówiąc, czyli Conversations on Love. To jest książka, którą ja kupiłam dawno temu, w tamtym roku i był to dość przypadkowy zakup. Po prostu ją zobaczyłam w Empiku na półkach z książkami po angielsku i mnie jakoś tak zaciekawiła. Ja lubię takie tematy, wiecie, że ja ogólnie lubię tematy relacji, miłości, przyjaźni i właśnie o tym to tutaj jest. Więc jestem jej bardzo ciekawa. Widziałam też na TikToku, jedna dziewczyna polecała tę książkę w kwestii książek o związkach i o miłości, więc bardzo chętnie ją przeczytam. Mam też Beztroska. Chodzi mi po głowie od tamtego roku, bo Bezsilna bardzo mi się podobała, później przeczytałam Niezłomną, która no już średnio mi się podobała, czyli tom jeden i pół do Bezsilnej. No i teraz Beztroska. Uwielbiam te, te wydania tej serii, są przepiękne. Mam nadzieję, że będzie to tak dobra zabawa, jak była Bezsilna. Ja nie wymagam od tych książek za wiele. W Bezsilnej widziałam kilka mankamentów, kilka minusów, natomiast tak czy siak po prostu dobrze się przy niej bawiłam i z czasem bardziej ją doceniłam niż w trakcie czytania, więc dlatego też jestem podekscytowana na drugi tom. I coś, czego um, dawno, dawno, dawno już nie pokazywałam na moim kanale. Ja to dostałam na urodziny od y, dziewczyn już parę lat temu, tak mi się wydaje. Jest to Trawa. Jest to ogromna powieść graficzna. Mm, O bardzo ciężkim temacie. I ostatnio mówiłam Wam, e, czytając Pumpkinheads, e, że nie wiem, czy powieści graficzne są dla mnie, ale uważam, że może tego typu powieści graficzne bardziej mi się spodobają, bo będzie w nich więcej treści, bo tego mi właśnie zabrakło w Pumpkinheads, fabuły i treści. Tak tutaj no, widzimy objętościowo jest to ogromne. I to jest historia pocieszycielek, czyli kobiet, które były zniewolone em, seksualnie e, tam w domach pociechy w czasie wojny. Więc no, temat bardzo ciężki. Ja wydaje mi się, że mam jeszcze jedną książkę w tym temacie, chyba Biała Chryzantema, tak mi się wydaje, że to jest podobny temat. Mm, ale, ale właśnie o niej myślę i, i chciałabym tę historię poznać i zobaczyć, jak w formie powieści graficznej po prostu mi podejdzie. I ostatnia książka, nie mam jej jeszcze u siebie, ale jest z nią związana pewna, pewna rzecz, którą będę robić w lutym. Jest to Intermezzo Sally Rooney. Nie mogę się doczekać tej książki. Ja z Sally Rooney mam taką relację, że doceniam tematy, które porusza w książkach. Podoba mi się, w jaki sposób o nich pisze, natomiast czytałam dwie jej książki i jedna mi się podobała, druga była taka okej. Mm, więc teraz będzie trzecia, ale może przed tym uda mi się przeczytać jeszcze jej jedną książkę, więc zobaczymy, ale tak, na pewno jej najnowszą książkę, która wychodzi już w lutym, planuję przeczytać. I jest z tym związane coś naprawdę fajnego, co będzie miało miejsce w lutym. I ona, to jest chyba najgrubsza książka Sally Rooney, bo ona ma ponad pięćset stron, więc fajnie, nie mogę się doczekać. Dobra, przejdźmy do mojej ulubionej części, czyli omawianie Notion. Ok, jesteśmy na pierwszej stronie, którą zapomniałam zrobić w ostatnim, e, ostatnim razem, nie wiem jak to się stało, czyli dwadzieścia pięć książek na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jest ten film na kanale, możecie sobie go obejrzeć, tam mówię o tych wszystkich książkach, tutaj je sobie wszystkie pięknie wypisałam, mam nadzieję, że w tym roku skreślę trochę więcej niż w tamtym. E, więc e, tak, tutaj tak jak zawsze klika się i wtedy się odhacza i tak dalej. A żeby zrobić te kwadraciki, to wystarczy, że tutaj dacie sobie ten plusik i, i wybierzecie, co tu chcecie mieć. I tutaj tak naprawdę wszystko da się zrobić. I tabelki, i odhaczanie, i kropeczki, więc to jest mega proste i intuicyjne. Dalej mamy plan filmów. E, tutaj mamy, tu jest luty. Na luty zaplanowałam e, po pierwsze wrap-up styczniowy, później maraton, dosłowny dwudziestoczterogodzinny maraton. Mam nadzieję, że uda mi się go nagrać, ale to jest taki wstępny plan, zobaczymy, pewnie będzie modyfikowany. Później weekly vloga bym chciała na walentynki coś specjalnego, e, kolejny weekly vlog i może popularne książki z TikToka. Mam nadzieję, że to się uda. E, tutaj jeszcze nie mam pomysłu na film i na końcu monthly reset. Następnie mamy pilates i wyjazdy. Luty będzie trochę taki Intensywniejszy na pewno i nie mam tu jeszcze wszystkich wyjazdów, bo co najmniej jeden może mi dojść. Poza pilatesem będę miała gościa tutaj. Mam też w weekend zajęcia, w jeden weekend w lutym mam zajęcia z pilatesu prowadzę, bo wszystko, co tutaj widzicie, ten pilates Żywiec, pilates Bielsko, są zajęcia, które prowadzę, nie moje treningi, a po prostu zajęcia, które prowadzę. Możliwe, jeżeli się uda, że pojadę do Wrocławia na weekend dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci i też mamy coś mega fajnego dwudziestego ósmego, czyli integrację z pilatesu i będziemy robić kubki, ceramikę. Jestem tak na to podekscytowana, to jest moje ogromne marzenie, więc cieszę się, że, że się spełni. Więc tak naprawdę to na razie tyle, ale pewnie dojdą tu jakieś rzeczy. Możliwe, że wyjdzie mi jeszcze jeden wyjazd do Warszawy w międzyczasie, ale to wszystko zobaczymy. Na razie nie jestem w stanie nic więcej tutaj dodać. Pomysły na filmy nie wchodzimy. Tutaj mam coś nowego, co zrobiłam, czyli Workout Planner. Ja ogólnie raczej planuję sobie moje, moje, moje treningi z tygodniowym wyprzedzeniem. Robię po prostu plan tygodniowy co tydzień. Natomiast chciałam spróbować i zrobić sobie plan miesięczny i zobaczyć, jak to wyjdzie i ile z tego jestem w stanie zrobić. I tutaj pobrałam sobie taki szablon. To ktoś inny zrobił, ale mi się bardzo spodobał. Mam tu nawet swoją playlistę pilatesową. Mega fajne. I tutaj mam rozpisane tygodniowo treningi. Nie będę każdej, ta, każ-, każdego tygodnia omawiać, bo zazwyczaj to są te same treningi, tylko różnie rozłożone. W ostatnim filmie, bodajże w Q and A Wam tłumaczyłam, jak ja sobie zazwyczaj rozkładam treningi, czyli jak na przykład mam siłownię, e, i robię nogi, to wtedy nie biegam. E, a jak na przykład robię siłownię górę, no to wtedy sobie robię dodatkowo matę jeszcze w domu. Em, jak mam pilates, to czasami pilates łączę z bieganiem i też matę łączę z bieganiem, więc, e, tak to wygląda. Tutaj mogę Wam e, zjechać na dół, żebyście sobie zobaczyli, jak kogoś to interesuje, to sobie zastopuję. Zobaczymy, jak mi się to sprawdzi i będę sobie odhaczać, jaki trening zrobiłam i na koniec miesiąca zobaczę, ile z tych treningów zrobiłam i co się zmieniło i jak to zmodyfikowałam w trakcie. We współpracy i wypłaty nie wchodzimy, nie wchodzimy. Vision board już Wam pokazywałam, tutaj nic się nie zmienia, ona po prostu tutaj jest i tu będzie i będę sobie czasami na nią patrzeć. Mamy, e, to są te cele na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to już wszystko omawialiśmy. No i powstała jeszcze jedna zakładka, czyli ślub i wesele. I tutaj nie będę zjeżdżać na dół za bardzo, bo nie chcę, e, zdradzać, co, co mam zaplanowane dokładnie. E, natomiast no, tu są takie podstawowe rzeczy, które mogę Wam, e, pokazać, co już mamy, czego jeszcze nie mamy. Mm, I ta lista się ciągnie, ciągnie w dół. Na razie mamy tyle, czyli te najważniejsze rzeczy jak, e, salę, fotografa, kamerzystę, D J-a, barmana, e, i tego typu rzeczy, bo to trzeba z dużym wyprzedzeniem rezerwować. Jeżeli planujecie ślub na na przykład za dwa lata, e, i wesele, no to radzę się zająć już <laughs> tym naprawdę, bo terminy To jest jakiś kosmos. I tak naprawdę teraz już mamy najważniejsze rzeczy zarezerwowane, które mieliśmy z dużym wyprzedzeniem zrobić, a tak to um, myślę, że jakieś takie te mniejsze rzeczy, drobniejsze będą już ruszały w drugiej połowie tego roku, bo my mamy wesele w wakacje dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc za półtora roku. Mm, tak, tak to wygląda, jestem mega podekscytowana. Ja mam niby ten planer ślubny, który Wam pokazywałam mm, i tam też wszystko sobie notujemy, natomiast chciałam mieć i tak coś takiego, taki skrót tego wszystkiego właśnie w Notion, bo wiecie, że ja Notion żyję. <laughs> Więc tak to się prezentuje, jeśli chodzi o moje Notion, a teraz Wam szybko pokażę, jak zrobić te różne tabelki, jak na przykład sobie właśnie wziąć tego typu rzecz do siebie, czyli jakiś szablon. Tutaj jak macie to private, to klikacie plusik i dodaję Wam nową stronę. I tu na dole macie um, różne, różne możliwości i między innymi właśnie tu są te szablony różne i tutaj się dopiero zaczyna zabawa, bo tu są płatne szablony i też darmowe. I jeżeli coś Was konkretnego interesuje, to możecie sobie tutaj wybrać kategorię bądź po prostu wpisać, czyli na przykład, nie wiem, chcecie mieć mm, workout planner, to wpisujecie workout planner i tu Wam się podstawiają i macie tutaj z boku napisane, że to są free, free, więc różne darmowe są i dajmy na to, że wejdziemy sobie w, nie wiem, ten nam się spodoba. Chcecie zobaczyć, jak on wygląda przed zastosowaniem go, to dajecie sobie tutaj podgląd, widzicie wtedy, jak wszystko się w nim prezentuje i jak Wam się spodoba, to możecie sobie go dodać. I tutaj jest normalnie już widoczny, wchodzicie w niego i tu już możecie sobie absolutnie wszystko zmieniać, usuwać rzeczy, pisać i, i tak dalej i z-, zrobić go sobie totalnie pod siebie, ale po prostu inspirować się tym, co tutaj macie. E, możecie zmienić nazwę, możecie dodać e, jakąś okładkę tutaj wybraną, możecie wybrać sobie ze swoich zdjęć tutaj z proponowanych, możecie dodać sobie tą emotikonkę, żeby ona była tutaj z boku, taka malutka, jakby wszystko tutaj jest, więc to jest mega, mega proste i mega fajne i bardzo dużo jest tych szablonów i, i można się nimi fajnie inspirować, więc tak, to tyle. Ej, słuchajcie, uważam, że mega słodko to wyszło. Wiem, że ja tutaj tak naprawdę nic nie zrobiłam ręcznie, bo wszystko zrobiłam na komputerze, natomiast taka wersja o wiele bardziej mi się podoba, uważam, uważam, że jest o wiele ładniejsza. Źle tutaj sobie niestety wymierzyłam to i źle mi się to wydrukowało, więc tu niestety brakuje, natomiast nie przeszkadza mi to, bo uważam, że to wygląda mega słodko. I ta czekoladka tutaj.
Mega fajnie i, i w fajnej jakości mi się to wydrukowało, więc już się nie mogę doczekać robienia kolejnych takich tematycznych, bo zrobiłam, jak widzicie, walentynkowe. Słuchajcie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i że sobie zaplanowaliście ze mną luty. Dajcie mi koniecznie znać, czy, czy, czy coś fajnego się Wam szykuje w lutym, czy macie jakieś plany, jakie książki chcecie przeczytać. Wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!